Tutaj, w tym miejscu, na głównym rynku w Grudziądzu odbędzie się niebywała impreza, niesamowity sport, ponieważ tutaj właśnie 11 listopada odbędzie się Bieg Niepodległości w Grudziądzu. W związku z tym spotkaliśmy się z panią dyrektor Moriwu w Grudziądzu, głównym organizatorem tego biegu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, tutaj, w tym miejscu będzie start i meta długo oczekiwanego biegu niepodległości. Dlaczego akurat w tym miejscu?
Chcieliśmy wrócić z biegiem niepodległości do Grudziądza. Chcieliśmy wrócić do grona, ogromnego grona miast w Polsce, które świętują Święto Niepodległości właśnie biegiem. No i postanowiliśmy się spotkać właśnie tutaj w sercu naszego miasta, na rynku. Będziemy tutaj rozgrywać ten nasz bieg jeszcze zanim pojawią się oficjalne delegacje, uroczystości państwowe, zanim jeszcze przyjdą mieszkańcy tutaj wziąć udział w tych uroczystościach, my już będziemy się zmagać sportowo właśnie ze startem i z metą tutaj na rynku głównym.
Czyli spotykamy się ze startem o poranku zapewne. O której godzinie?
Tak, startujemy już o godzinie 8:30. Myślę, że impreza potrwa około godziny. Też jesteśmy troszeczkę tutaj zobligowani właśnie wydarzeniami, które będą miały tutaj miejsce w godzinach późniejszych, więc około 9:30 myślę będziemy sobie wręczać nagrody i się żegnać.
Czyli dystans nie będzie zbyt długi, pewnie około 7 km, tak?
Tak, dystans liczy około 7 kilometrów. Trasa jest bardzo ciekawa, zaczyna się tutaj na rynku i tutaj kończy i biegnie przez lasek garnizonowy na Cytadelę i tam przez około 1 kilometr będziemy biegać przez teren Cytadeli i później powrót pod spichrzami, bramą wodną tutaj z powrotem na rynek.
Czyli aż dwa duże grudziądzkie obiekty, które są bardzo historycznie rozpoznawalne, no bo Cytadela i Spichrza, czyli takie połączenie, tak naprawdę kumulacja wszystkiego tego, co mamy tutaj najlepszego w sumie w centrum.
Nasza Cytadela jest to miejsce, które przyciąga fanów turystyki takiej militarnej praktycznie z całej Europy. No i musieliśmy po prostu odwiedzić ją właśnie na trasie naszego biegu. Bardzo nam zależało na tym i tutaj wielki ukłon ku władzom wojskowym Cytadeli, bo dzięki nim będziemy mogli na tą Cytadelę wbiec i trasa będzie bardzo ciekawa, ponieważ będzie prowadziła przez zakamarki na co dzień niedostępne i to nie tylko po terenie Cytadeli, ale także korytarzami.
Czyli te takie sławetne w sumie miejsca, o których jest bardzo dużo historii, takich też mitów troszeczkę i my tamtędy będziemy mogli sobie przebiec, tak?
Tak, dokładnie. Wbiegniemy na teren Cytadeli, później znikniemy w trzecim bastionie, przebiegniemy przez salę kominkową i później dalej w te korytarze podziemne. Będzie tam chłodno, może być mokro, mogą być nietoperze, ale trasa będzie oświetlona, także na spokojnie. I później zakończy się ona dość poważnym wybiegiem po schodach. Myślę, że to będzie też wyzwanie. Właśnie po tych schodach wybiegniemy znowu na teren Cytadeli i później bramami wybiegniemy na ulicę Czwartaków i znowu wrócimy laskiem garnizonowym tutaj na rynek.
No dobra, no to miejsce naprawdę takie konkretne i które może przyciągnąć dużą ilość biegaczy z Grudziądza. Zapisy ruszyły, ile kosztuje bieg, jak dużo osób może w tym wydarzeniu uczestniczyć?
Zaplanowaliśmy limit na 300 uczestników. Koszt biegu to 60 zł. Później bliżej imprezy ten próg rośnie do 80 zł. I w związku z tym, że biegniemy przez Cytadelę, czyli przez teren czynnej jednostki wojskowej, mamy tutaj też pewne uwarunkowania, które musimy spełnić. Między innymi jest to taki fakt, że wszystkie osoby, które zostaną zgłoszone do biegu, muszą zostać zweryfikowane przez ochronę Cytadeli. Także jeśli 4 listopada jest ten termin zamknięcia zapisów, to później, nawet jeśli zostaną wolne miejsca, nie będzie można się już zapisać, ponieważ wszystkie nazwiska musimy odpowiednio wcześniej przekazać do właśnie ochrony Cytadeli. Nie będzie możliwości zapisania się w dniu biegu, czy tam przed samym biegiem, tylko właśnie do tej nieprzekraczalnej daty 4 listopada.
Czyli jako, że nadal jest jednostka wojskowa na Cytadeli i obowiązują nas w tym momencie jakieś obostrzenia, które wymagają jakiegoś, nie wiem, zabezpieczenia przez wojsko, czy o co tutaj chodzi? Bo
Są to wewnętrzne przepisy wojskowe, które dotyczą wstępu na Cytadelę i tutaj też wynika z tego taka druga informacja, którą muszę przekazać, że w biegu mogą wziąć udział tylko osoby, które posiadają obywatelstwo polskie. Jest to po prostu taki wymóg władz wojskowych, chcąc skorzystać właśnie z Cytadeli, przebiec tamtędy tą ciekawą trasą, zgodziliśmy się oczywiście na te warunki, były one nieodzowne, żeby po prostu móc tamtędy bieg przeprowadzić. Dlatego zapraszamy do zapisów, prosimy, żeby zapisać się jak najszybciej, bo przed samym biegiem nie będzie już takiej możliwości.
to ja tutaj muszę stanąć na chwilę i zapytać, dopytać, no bo wiem, że w Grudziądzu są osoby, które posiadają dwa paszporty. Czyli są obywatelstwa polskiego i posiadają na przykład obywatelstwo Białorusi, bo są tacy biegacze w Grudziądzu. Czy te osoby będą mogły się zapisać?
Jeśli posiadają obywatelstwo polskie, wydaje mi się, że tak. Natomiast tutaj i tak ostateczna decyzja należy do władz wojskowych Cytadeli.
Czyli to oni będą mieli tę ostatnią taką kropką nad i, czy ktoś będzie mógł wystartować, czy nie.
Tak.
Co do pakietów, to jeszcze jest dużo czasu do rozpoczęcia tej imprezy, więc pewnie jeszcze nie macie wszystkiego dopiętego. Czy już są jakieś informacje, jak będzie wyglądał medal?
Nie, to jest jeszcze niespodzianka. Na pewno będą akcenty patriotyczne, to wiadomo, do strojów w kolorach biało-czerwonych, do takich właśnie akcentów patriotycznych też zachęcamy, żeby ubrać się w koszulkę biało-czerwoną lub jakieś akcenty, można przyjść z flagą. Wiadomo, że te imprezy są w takiej atmosferze patriotycznej, więc warto też to podkreślić.
Dobra, a co z nagród dla najlepszych, a może jakaś ciekawostka, może ktoś inny niż tylko najlepsi dostaną jakąś nagrodę?
<laughs> Nie, tylko najlepsi.
Tylko, tylko, tylko najlepsi.
Nie, nie, może jeszcze coś, może jeszcze jacyś sponsorzy się pojawią, może jeszcze jakiś pomysł będzie, ale ogólnie zakładamy, że będą to nagrody finansowe dla pierwszych trzech pań i pierwszych trzech panów, którzy ukończą nasz bieg. Będzie to 500, 400 i 300 złotych. Natomiast dla zwycięzców w kategoriach wiekowych przygotowujemy piękne pamiątkowe statuetki.
Czyli tradycyjnie zawsze o każdego dbamy w kategorii, w pierwszych miejsc. Ja od siebie dodam, że trzeba byłoby właśnie pomyśleć na ten temat, żeby skoro jest tylko dla Polaków i tylko dla, no pewnie Grudziądzanie głównie, w głównej mierze będą uczestniczyli, chociaż zapraszamy również innych, to ja bym proponował dla najlepszego Grudziądzanina i Grudziądzanki jakiś dodatkowy, jakiś chociaż mały upominek.
No, ale to jest to fajny pomysł, ale jako że mamy długie doświadczenie w organizacji biegów, wiemy, że też wywołuje to pewne różne niesnaski, ponieważ nie mamy możliwości stwierdzić, czy zweryfikować tego, czy ktoś jest rzeczywiście Grudziądzaninem, czy nie jest.
Okej.
To, że ktoś się zapisze na listę i określi się jako Grudziądzanin, nie musi oznaczać, że tak rzeczywiście jest.
Okej.
Mieliśmy już takie kilka przykładów, które przykro się kończyły, no bo były protesty, było sprawdzanie, nikomu to nie jest potrzebne. Więc myślę, że może jakoś inaczej tutaj postaramy się nagrodzić uczestników, którzy nie staną na podium.
Dobra, czyli tak troszeczkę wyprzedziłem fakty, <laughs> ale tak zawsze mi się podoba, jak w niektórych miastach jest tak, że jak ktoś jest z danego miasta i dodatkową nagrodę dostaje, to jest takim dodatkowym uhonorowaniem właśnie tych, którzy mieszkają tutaj.
No odkąd nie ma obowiązku meldunkowego, to trudno to zweryfikować. Tak jak mówię, mamy przykre doświadczenia, osoba odebrała nagrodę, później musieliśmy poprosić ją, żeby udowodniła swoje związki z Grudziądzem ze względu na to, że inne osoby wniosły protest.
Protestowały.
No i myślę, że jakoś inaczej będziemy tutaj chcieli ten temat rozstrzygnąć.
To ja jeszcze mam takie dodatkowe pytanie dotyczące właśnie tych przerw, które były pomiędzy danymi biegami, bo tutaj na pewno kilka osób będzie zainteresowanych, dlaczego ten bieg jako jeden z niewielu biegów w Grudziądzu jest z tak dużymi przerwami, bo teraz mamy chyba 2 lata, tak?
Tak.
W ogóle ten bieg, jak w pierwszej edycji nasz bieg odbywał się na Księżej Górze. Później przenieśliśmy się trochę z formułą i z miejscem, bo przenieśliśmy się na Cytadelę i ten bieg to był taki bieg wspólny. Biegliśmy wspólnie z Wartą Grupą, mieliśmy kwiaty, składaliśmy tutaj pod pomnikiem na rynku, było wspólne odśpiewanie hymnu państwowego, było kiedyś też taka edycja, gdzie biegliśmy z basenu w Tarpnie, tutaj właśnie na wspólne śpiewanie hymnu w południe, a później kontynuowaliśmy tą formę takiego wspólnego biegu z Cytadeli i z powrotem, ale w pewnym momencie zaczęło nam się to wymykać spod kontroli, ponieważ
Okej.
ten wspólny bieg odbywał się przy otwartym ruchu, gdzie było bardzo dużo ludzi na Cytadeli, bardzo duży ruch samochodowy, no a niektórym osobom na przykład włączał się gen ścigacza i dochodziło do niebezpiecznych sytuacji. Stwierdziliśmy razem ze stowarzyszeniem, które na Cytadeli organizowało te dni otwarte, że musimy zmienić tę formułę. Nie mieliśmy trochę na nią pomysłu, no ale teraz pomysł wrócił, chcemy tego akcentu takiej rywalizacji sportowej dołożyć, no i wracamy.
I to jeszcze w takich pięknych okolicznościach centrum naszego miasta.
Tak.
Ja byłem niestety widzem tego biegu w 2023 roku, gdzie ci wszyscy ludzie wbiegali pomiędzy tymi spacerowiczami i turystami, którzy odwiedzają Cytadelę, nie?
Wie pan o czym mówimy. Tak, to był ten moment, kiedy stwierdziliśmy, że no nie może to tak dłużej wyglądać. Teraz będzie bieg odbywał się w godzinach porannych, jeszcze przed tym dużym ruchem. Tutaj już część ulic będzie zamknięta ze względu na uroczystości patriotyczne, które później się będą odbywały. No i myślę, że będzie to spokojnie i godnie uczcimy właśnie Święto Niepodległości, tak jak Grudziądzanie kochają najbardziej, czyli na sportowo.
Tak, godzina tak poranna, tak wcześna, to mało który bieg się odbywa, w związku z tym też może być tutaj pięknie, ponieważ my tutaj biegamy na co dzień w okolicach, ponieważ mieszkamy i jak jest listopad, grudzień, to czasami rano cały rynek potrafi być we mgle takiej mroźnej, także naprawdę może być coś ciekawego.
Liczymy na to, że będzie też piękna pogoda, piękna atmosfera i będziemy się dobrze bawić, ale przede wszystkim uczcimy to nasze narodowe święto niepodległości.
To ja od siebie zapraszam Was do skorzystania z linku, który jest w opisie, do zapisania się na ten bieg. My oczywiście na tym biegu się pojawimy. Odpuszczamy Poznań, odpuszczamy inne miejscowości, trochę z żalem, ale skoro do Grudziądza wraca lokalnie nasz bieg niepodległości, w związku z tym postanowiliśmy, że również uczestniczymy tutaj na miejscu.
Super, bardzo się cieszę. Zapraszam Was i zapraszam też naszych widzów, Twoich, Pana widzów <laughs> do tego, żeby właśnie zapisać się i spróbować w tym roku właśnie pościgać się na biało-czerwono tutaj w Grudziądzu.
Tyle. Dziękuję.
Dziękuję.